Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o zapachach takich mrocznych i wytrawnych. Tutaj będzie bardzo dużo ym, męskich zapachów, ale tak na dobrą sprawę są to zapachy uniseksowe. Ym, ja noszę tutaj te zapachy, mój mąż też nosi te zapachy, a więc myślę, że dla każdego coś dobrego. Jeżeli tylko lubicie zapachy mm, takie drzewne, przyprawowe, esencjonalne, palone, to jest to filmik dla Was tak na dobrą sprawę. Tak jak mówię, ja nie lubię bardzo kategoryzować zapachów, jeżeli o to chodzi. Także nosimy co, co się nam podoba i tyle. Także tutaj nie ma co się obawiać takich eksperymentów zapachowych, uważam, bo czasem na tej męskiej półce zapachowej mogą się znaleźć naprawdę takie bardzo interesujące, ciekawe, tajemnicze perełki dla kobiet właśnie. Dlatego polecam testy. No więc tutaj i w ogóle tutaj też powiem Wam, że znalazły się też próbki i przypadkowo nawet niektóre próbki tutaj szybko tak wciągnęłam do tego zestawienia. Ja miałam zamiar właśnie nagrać taki filmik, bo tutaj mamy święto zmarłych. Ja nie wiem, kiedy ten filmik opublikuję, bo tam nie patrzyłam dokładnie w kalendarz, ale jesteśmy w trakcie albo w okolicy święta, święta zmarłych, a więc chciałam taki filmik właśnie zrobić o takich zapachach mrocznych, takich właśnie zapachach tajemniczych, które właśnie nam się kojarzą z taką nocą dziadów być może, coś takiego. Także tutaj zaraz zobaczycie, jakie poczyniłam wybory. Takie zapachy też kontemplacyjne, takie zapachy też wyciszające, właśnie tak jak mówię, dużo drewna, przypraw, yy, takiego dymu, te sprawy. Także tutaj, żebyśmy mogli w taką nostalgiczną aurę po prostu się zagłębić i sobie jakiś zapach taki ponosić. Także zaraz zobaczycie, co ja tutaj mam. Oczywiście jak zwykle się motam, jak zwykle tutaj mam <laughs> jakieś rzeczy pod nogami, które mi przeszkadzają. No dobrze, a więc może zacznijmy od pierwszego zapachu. Aha, no i oczywiście wszystkich nowych subskrybentów, czy też oglądaczy witam. I jeżeli jeszcze właśnie nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam, aby to uczynić. Co tydzień pojawiają się dwa filmiki, albo i nawet więcej, jeżeli tematyka tego wymaga, jeżeli ilość tematów tego wymaga, także we wtorki i w czwartki o godzinie piętnastej i być może jakiś tam filmik dodatkowy też w tygodniu, ale to nie jest reguła, ale dwa na pewno w tygodniu są. Także my już zacznijmy. No i pierwszy zapach taki, który się mi właśnie z taką tajemnicą kojarzy, z takim, no, z takim, z takim mrokiem też, no to żaden inny zapach jak T-Rex od Zoologist. Ja tutaj już Wam o tym zapachu opowiadałam milion razy na kanale. To jest zapach Zapach po prostu, tak jak niektórzy mówią, końca świata, zapach palonej gadziej skóry. Dla mnie generalnie jest to zapach dymu z komina, dymu z komina pomieszanego z górskim, takim krystalicznym powietrzem. To jest właśnie to. Mamy tutaj palone białe kwiaty, mamy tutaj mrok, mamy tutaj tajemnicę, ale też mamy taki moment słodyczy jakby. Ten zapach jest taki dosyć wytrawny, właśnie gorzki nawet, ale też słodkawy, też ma swoją taką delikatniejszą stronę, także jest to taki zapach pełen kontrastów. Trzeba go trochę ponosić, żeby go zrozumieć. Jest to bardzo, bardzo trwała bestia. Ja myślę, że na święto zmarłych taki zapach też jak najbardziej nada się. Będzie przepięknie komponował się z tym cmentarnym powietrzem tak naprawdę, jeżeli jeszcze trafimy na taką aurę e, troszeczkę wilgotną, troszeczkę mgiełki, myślę, te, te wiecie, te powietrze rozgrzane tymi zniczami, myślę, że bardzo, bardzo fajnie ten zapach by się komponował też w takiej aurze. To jest dla mnie zapach taki, który najlepiej się komponuje w zimowym powietrzu, ale jak najbardziej w takiej aurze mglistej, chłodnej też może bardzo dobrze się sprawdzić, a więc to jest to. Kolejnym zapachem jest zapach też taki mroczny, też zapach benzynowy, jak ja to mówię. Jest to Endless Oud od Zary i to jest zapach mojego męża. Ja mu go oddałam, bo tak jak mówiłam, takie zapachy na mojej skórze często brzmią taką benzyną. Nie za bardzo je lubię, natomiast będę próbowała jeszcze się z nim oswoić, zwłaszcza w taką właśnie chłodniejszą aurę, zimową aurę. Być może mi się to uda, bo jak wiecie, ja mam mnóstwo zapachów i mnóstwo <laughs> zapachów do testowania, także no tutaj nieznane są meandry, wiecie, meandry w ogóle noszenia zapachów. No i oczywiście tutaj mówiąc do Was, przypomniałam sobie, że jednego <laughs> zapachu nie przyniosłam, więc zaraz będę musiała zastopować filmik i go przynieść. Natomiast Endless Oud to jest zapach taki też porównywany do Gucci Guilty Absolu od Gucci właśnie. Jest to zapach taki właśnie bardzo taki udowy, jeżeli nie lubicie takiego udu z obory, można tak powiedzieć, właśnie takiego, takiego lekko przypominającego paloną gumę, to myślę, że Endless Oud nie będzie dla Was. Natomiast czuję tutaj też skórzastość, czuję jakąś cytrynę, jakąś bergamotkę, także jest to coś takiego interesującego, mrocznego, tajemniczego, lekko właśnie dymnego, ale lekko też takiego delikatnie gdzieś tak odświeżającego takim pazurkiem, który mamy w tle. Ja ten zapach bardzo lubię na moim mężu, na moim mężu takie skórzasto właśnie benzynowe wręcz zapachy bardzo ładnie wybrzmiewają. Jest to taki zapach takiego prawdziwego faceta, takiego drwala, <laughs> można tak powiedzieć, więc jeżeli wasz mężczyzna lubi na przykład whisky, lubi właśnie takie dymne zapachy, Takie właśnie tajemnicze, drewniane, to myślę, że Endless Oud będzie idealny. Także tutaj na taką aurę mroczną, kontemplacyjną też ten zapach się nada. No i dobra, zapach już ten, którego mi brakowało, przyniosłam sobie, także możemy kontynuować. Kolejnym zapachem <laughs> będzie nie inny zapach jak Encre Noire od Lalique. Jak wiecie, jest to moja nowa miłość zapachowa, no spośród oczywiście miliona innych miłości zapachowych, natomiast uważam, że ten zapach naprawdę warto mieć w kolekcji, właśnie jeżeli lubicie zapach takiego, tak na dobrą sprawę, naturalnego lasu, naturalnej ściółki leśnej. To jest zapach bardzo zagadkowy, bardzo intrygujący, och, bardzo aromatyczny. To, jak oni oddali właśnie tą, jak Nathalie Lorson oddała tą parującą wręcz ściółkę leśną, tak mi się to kojarzy, taka ściółka leśna spowita mgłą, tym, tym chłodnym właśnie takim wilgotnym jesiennym powietrzem i to wszystko paruje. Jak to jest naturalistyczne, naturalistycznie oddane, to to jest majstersztyk. Tutaj też wiele osób mi właśnie pisało, że oni też czują w tym taki po prostu zapach natury, zapach lasu. Tutaj mamy też cyprys, no mamy wetywerię, to jest lekko takie kwaskowe, ale no na mojej skórze przynajmniej nigdy nie zakwaśne, leciutko dymne właśnie też za sprawą tej wetywerii. Także no jest to coś takiego niezwykłego, bardzo aromatycznego, bardzo intrygującego i ten zapach naprawdę bardzo, bardzo różnie wybrzmiewa na skórze w zależności od pogody. Raz on właśnie jest na mnie bardzo, bardzo aromatyczny, właśnie taki bardzo wręcz przyprawowy, wręcz jak takie igliwie też. A niekiedy bardziej wychodzi ta nuta takiego atramentu, taka lekko przykurzona. To jest taka faza, za którą ja nie bardzo przepadam w tym zapachu, jeżeli mam być szczera, jeżeli wychodzi te taka bardziej ten, ten dymny, taki przykurzony aspekt. Natomiast on się pojawia gdzieś tam tylko na chwilę i zaraz znika, żeby ustąpić tej takiej aromatycznej frakcji, no więc jest to taki zapach bardzo zagadkowy, bardzo kontemplacyjny, bardzo taki właśnie wytrawny, też zapach takiego drwala można powiedzieć, ale takiego eleganckiego dżentelmena drwala, także Lalique Encre Noire to stuprocentowo tutaj musiał się znaleźć. No i tylko pokrótce wspomnę o wersji À l'Extreme, która też idealnie wpisuje się w tą koncepcję tych mrocznych zapachów. Tutaj z kolei mamy taką też whisky, mamy aromatyczność, mamy zapach też korzenia irysa, który gdzieś to tam nam bardziej wysładza niż to klasyczne Encre Noire. Też no po prostu coś, coś takiego jak stare, takie drewniane, chyba nowe meble. Tak mi się to kojarzy, także tutaj też taka tajemniczość takiego, wiecie, już starego gabinetu, można tak powiedzieć. Stary taki gabinet ze starymi meblami, ale to już wiecie, recenzje na temat tych zapachów były na kanale. Kolejnym zapachem jest zapach Miler Masculinite.
Ja o tym zapachu miałam już recenzję jakiś czas temu. Nawet Tomasz Miller udostępnił mój filmik na swoim stories na Instagramie, więc było mi bardzo miło. No Tomasz Miller, jeżeli nie wiecie, on zajmuje się właśnie recenzowaniem whisky, podróżuje też sporo w tym temacie i ma bardzo takie ciekawe odcinki właśnie traktujące o whisky, o różnych trunkach. Tak jak my tutaj sobie rozmawiamy o perfumach, tak on przedstawia whisky. Także no tutaj perfum Millera nie mogło zabraknąć w kolekcji mojego męża, bo po prostu mój mąż bardzo Tomka Millera właśnie lubi. No i skoro dowiedzieliśmy się, że wydaje perfumy, no to kupiliśmy. I tutaj też mamy taką przyprawowość bardzo dużą, taką drzewność, ale jednocześnie jakbyśmy, ja tutaj bardzo intensywnie w tym zapachu, już nie pamiętam, czy on tam jest, ale bardzo wy-, intensywnie wyczuwam olejek jałowcowy, który wręcz tam gdzieś zaokrągla ten zapach. Jest to taki tłusty olejek jałowcowy, nie umiem inaczej tego wydać słowami i wśród, ukryty oczywiście wśród innych przypraw. No coś, coś fantastycznego, jeżeli chodzi o ten zapach. Naprawdę te perfumy bardzo mi się podobają i bardzo lubię, kiedy mój mąż je nosi, bo to jest też coś takiego, no, niezwykłego i jak dla mnie to jest też rewelacyjny uniseks. Ten zapach ma taką minimalnie podobną frakcję do tej frakcji takiej ziołowej, którą możecie też znaleźć w Orto Parisi Bergamasque. Oczywiście absolutnie nie są to te, to te same zapachy, natomiast gdzieś to takie zaokrąglenie tych takich przypraw ziół gdzieś tam znajduję tutaj w tym zapachu Masculinite i są one troszeczkę podobne, tak jak w Orto Parisi Bergamasque. Także jest to naprawdę bardzo fajna też pozycja zapachowa. Jeżeli też myślę, ktoś lubi Encre Noire klasyczne od Lalique, to myślę, że tutaj z tym Millerem może się zapoznać. Też, tak jak mówię, nie są to te same zapachy, ale gdzieś taki klimat mm, tych takich naturalistycznych przypraw jest, ta aromatyczność jest i też taki wyciszający, ziołowy aspekt. Także tak, to bardzo, bardzo mi się podoba. Ja sama nosiłam te, te perfumy, absolutnie nie jest to jak dla mnie, nie wiadomo, tak wiecie, pachnące coś bardzo męsko. Dla mnie, ja w ogóle ciężko mi jest określić, bo nieraz mnie pytacie, czy coś pachnie męsko. Naprawdę trudno mi powiedzieć, bo no my tutaj z mężem już coraz bardziej w swoich tych kolekcjach perfumowych, no tam ja mężowi podsuwam oczywiście, on za sprawą moją ma tyle tych perfum, znaczy tyle, no gdzieś tam z ponad pięć flaszek ma. Ym, trudno mi jest powiedzieć, bo powiem Wam, że no tak na dobrą sprawę praktycznie wszystkie zapachy, które on ma, ja bym mogła nosić. I czasami podbieram, więc nie mam pojęcia, co to znaczy, czy coś wybrzmiewa męsko, bo dla każdego znaczy to coś innego. Jeżeli chodzi o taką męskość jak dezodoranty, takie typowe męskie, typowy, nie wiem, Adidas, jakiś Axe, no to absolutnie to, to nie jest to. Jeżeli, tak jak mówię, kobieta lubi przyprawy, lubi zioła, y, lubi drewno, no to myślę, że nie ma problemu i można nosić. Także no tutaj nie widzę, nie widzę żadnego sprzeciwu, jeżeli o to chodzi. Kolejnym zapachem jest moja obsesja zapachowa, jak wiecie, Stash od Sary Jessica Parker. To też jest taki dla mnie uspokajający zapach, kontemplacyjny, Tutaj też mamy taką kremowość od tego drewna masoja, który zosta- które zostało zabronione przez I F R E jako składnik powod-, mogący powodować uczulenie. Nie skomentuję tego, już kiedyś wyraziłam swoją wielką frustrację na temat tego, jak te składniki w zapachach zosta- zostają banowane i, i w ogóle no po co, tak jak mówię, mogliby faktycznie dać jakieś ostrzeżenie na butelce, że może zawierać jakieś składniki alergeny, no jakieś alergeny, że zawiera i tyle, no ale dobra, już nie wgłębiajmy się w to. To jest taki zapach właśnie też drewniany, jak taka szafka na trunki, no coś rewelacyjnego. Myślę, że to też jest taki balsam na duszę, taki wytrawny, wiecie, jakbyście zjedli za dużo słodyczy i tym się psiknęli, to myślę, że na żołądek <laughs> zadziałałoby dobrze. Także tutaj starałam się takie zapachy w tym zestawieniu też zebrać, ale jest to też zapach bardzo tajemniczy, bardzo sensualny, uwielbiam go nosić i trwałość jest naprawdę bardzo, bardzo fajna na mojej skórze. Także to jest też od Sary Jessica Parker. Wycofany niestety. Kolejnym zapachem, jaki tutaj właśnie wleciał takim rzutem na taśmę ostatnim, jest zapach marki Y D E, czyli Fridge, Don't Follow Me. Ja na temat tego zapachu i innych zapachów z tej serii takiej sens-, Sensual bodajże, już nie pamiętam teraz nazwy tej serii czarnej, ale z tych, z tej serii miałam chyba recenzję praktycznie wszystkich zapachów, może tam prócz dwóch lub prócz jednego. No i Don't Follow Me, tak jak Wam mówiłam, to jest taka róża, bardzo taka tajemnicza, z takimi podgniłymi lekko listkami, bardzo mokra, aromatyczna też, ale bardzo taka budująca dystans, można tak powiedzieć. Ja zazwyczaj nie przepadam za zapachami budującymi dystans, natomiast tutaj jest to tak podane, tak ukręcone, jest to tajemnicze, teraz wyczuwam nawet jakąś słodycz, także to jest też zapach, który zmienia się w zależności od pogody. Bardzo, bardzo tajemniczy, bardzo przewrotny tytuł Don't Follow Me, idealny na taką aurę też mroczno-jesienną, gdzie tam podbi- podbić nam może troszkę taki ten wizerunek, no mroczny po prostu, może gdzieś tam podbić nasz ten nastrój. Myślę, że ten zapach też wśród takiej wycieczki na cmentarz, na, wśród tych zapachów cmentarnych może się dobrze sprawdzić. Także jest to, to są takie kwiaty właśnie, tak jak mówię, troszeczkę nadgniłe już. Tak mi się to kojarzy, więc ja tutaj przy takim, takiej interpretacji tego zapachu zostaję. No i kolejny zapach, o którym właśnie, którego tutaj właśnie zapomniałam i po który byłam, jest to Cabochard marki Gres i jest to zapach, którym wielu, który wielu osobom kojarzy się z papierosami, z popielniczką. To jest taki zapach, no, dosyć, dosyć oldschoolowy. Tutaj ja wyraźnie też wyczuwam skórę, Wyczuwam też przyprawy i to jest zapach szyprowy, ale to taki, taki właśnie, tak jak mówię, taki szypr z, taki szypr z popielniczki na papierosy, można tak powiedzieć. Ale tutaj naprawdę wszystko gra tak bardzo klasowo, bardzo wyniośle, bardzo chłodno, też tak wytrawnie, elegancko. Także ja myślę, że jest to bardzo, bardzo fajna opcja zapachowa i niedroga. I bardzo, bardzo dużo miłośników też perfum niszowych poleca Cabochard właśnie od Gres. Także zainteresujcie się tym zapachem, jeżeli jeszcze go nie macie i lubicie takie, no takie zielone, zielone, mm, nie mogę dzisiaj zebrać myśli w ogóle. Jeżeli lubicie takie ziołowe aromaty, właśnie takie lekko przypruszone tym tytoniem, no tutaj nie ma tytoniu z tego co pamiętam, chociaż być może jest, nie wiem, <laughs> nie przygotowałam się, nie sprawdzałam, natomiast mówię, kojarzy mi się z takim lekkim tytoniem, z dymem popielniczy, z popielniczki i z czymś takim zielonym, mokrym lekko, jest tutaj też skóra, także jest to taki zapach też tajemniczy, kontemplacyjny, bardzo uniseksowy, także tutaj Cabochard Gres. Kolejnym zapachem jest zapach, który tutaj mam w próbce. Jest to Comme des Garcons Avignon. Ja na swojej skórze testowałam ten zapach i ten zapach jest taki typowo, takim typowo zapachem kadzidła, jakie możecie znaleźć właśnie w kościele katolickim. Ja już tutaj nie będę pryskała, bo mi tutaj wszystkim pachnie. No tutaj z próbki też niewiele poczuję, chyba że ją po prostu otworzę i sobie powącham. Tak, to jest takie zimne, takie, takie uczucie, jakbyście wchodzili do zimnego, kamiennego kościoła, w którym co dopiero skończyła się msza. No ale ten kościół nie nagrzał się, bo on jest dosyć duży. Te ściany zostawiają takie puste echo i właśnie są takie lekko wilgotne i pachną właśnie kamieniem i kadzidłem. To z tym właśnie mi się kojarzy. No w ogóle Comme des Garçons ma tą serię takich kadzideł z różnych właśnie świątyń. Avignon to jest właśnie kadzidło z kościoła katolickiego. Wiem też, że chyba jest Zagorsk i to jest kadzidło z kościoła prawosławnego, o ile się nie mylę. Jest też chyba Kyoto, albo nie Kyoto, tylko coś innego, jeżeli chodzi właśnie o kadzidło z, ze świątyń japońskich, więc uważam, że koncept jest bardzo fajny, a Wy, jeżeli szukacie mm, takiego zapachu typowo z kościoła katolickiego, to myślę, że Avignon od Comme des Garçons będzie idealną opcją. Dla mnie ten zapach troszeczkę za surowo wybrzmiewa, jeżeli chodzi o moją skórę, ale rewelacyjnymi zapachami w tym klimacie jest Casbah od Roberta Piguet. To jest sztos totalny.
że się tak kolokwialnie wyrażę. To kadzidło tam ma dodanego trochę piżma, a więc no i przypraw, więc to trochę tak bardziej jest jak dla mnie złożone, więcej się tam dzieje, jest to ciekawsze. Bardzo ciężko jest ostatnio dostać Casbah, ja sprawdzałam, bo bardzo mi się ten zapach podoba. Zastanawiam się nad swoją flaszką kiedyś tam na przyszłość, no ale to zobaczymy. I też rewelacyjnym zapachem jest zapach, który jest u nas w Polsce nie do dostania, trzeba by było go sprowadzać z Włoch. Jest to Essenzialmente Laura, Incenso, coś tam, coś tam. <laughs> To jest zapach też takiego kościoła katolickiego. Tutaj oczywiście powiedziała, co wiedziała, Incenso, coś tam, coś tam, ale nazwa tych perfum jest bardzo długa. I na, nazwa marki to Essenzialmente Laura, być może tutaj Wam napiszę po prostu i tyle. To kadzidło jest przepiękne, właśnie jeżeli chodzi o to Essenzialmente Laura, to jest kadzidło z piżmem białym dla mnie. I bardzo trwałe, jeden psik to w ogóle mój mąż dwa dni czuł i mówi, że właśnie pachniałam, pachniałam kościołem i że mu pachnie mszą i kościołem, także rewelacja. Ale Comme des Garçons, no tutaj jako taki zapach też kontemplacyjny, bo te zapachy właśnie takie kadzidła, no po prostu siłą rzeczy kojarzą mi się ze świątyniami, z kontemplacją, właśnie z medytacją, z mszą, gdzie właśnie no po prostu skupiamy się, medytujemy i tak dalej. A więc to jest Comme des Garcons Avignon. Kolejny zapach, jaki tutaj mogę, nie wiem czy polecić, bo ja tego zapachu <laughs> nie odważyłam się testować na mojej skórze, ale tutaj jeżeli Wy go znacie, dajcie mi znać, jak Wam on wybrzmiewa. Jest to A City on Fire marki Imaginary Authors. Ja kiedyś kupiłam w zestawie próbek z Lulua i to jest zapach, który bardzo, bardzo pachnie mi po prostu spalenizną. Pachnie spalenizną, pachnie właśnie bardzo mocno palonym drewnem i palonymi roślinami. Dawajcie mi znać, jak Wy to odbieracie, bo no tak jak mówię, no tutaj powiedziała, co wiedziała, nawet nie zaaplikowałam tego zapachu na swoją skórę. Natomiast no, myślę, że na takiej otwartej przestrzeni mógłby dopełniać <laughs> ten zapach zniczy. Ten zapach to jest już raczej takie bardziej, taki ba-, taka bardziej artystyczna wizja, myślę, autora tego zapachu, że tutaj faktycznie ma to oddawać zapach palonych, spal-, no spalenizny po prostu. Stoimy na dworze i czujemy, że mm, coś się właśnie spaliło, jakieś drewno, rośliny, coś takiego. Na szczęście nie jest to, nie są to palone kable, <laughs> tak jak w Nasie, w tych perfumach, co Wam mówiłam, że takim są małym koszmarkiem, jeżeli o to chodzi. Natomiast tutaj w Imaginary Authors mamy właśnie takie palone drewno, to typowo czuję. Także tutaj, jeżeli chodzi o to, to na przykład T-Rex jest bardziej złożony, jeśli chodzi o tą taką frakcję paloną, bo czujemy tutaj, że coś się pali, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo bogate. Także tutaj, no ja polecam T-Rexa, ale jeżeli ktoś szuka takiego typowego zapachu palonego drewna, takiej spalenizny, spalenizny, to myślę, że to A City on Fire będzie y, ok.
Kolejnym zapachem jest zapach, który jest dla mnie bardzo, bardzo interesujący. Jest to zapach od Etat Libre d'Orange, Marquis de Sade, Attaquer le Soleil. Już o tym zapachu dosyć na YouTubie polskim nawet było. Wiem, że Ania Anecznik miała filmik, Wizju miał, to pozdrawiam was, was serdecznie, jeżeli oglądacie. Wiem, że jeszcze chyba Iza mówiła o tym zapachu. Iza na razie niestety nie nagrywa, bo urodziła dzidziusia, ale mam nadzieję, że wróci na YouTube'a, bo tutaj bez Izy troszeczkę smutno, więc mam nadzieję, że wróci. No natomiast tutaj też polecę ten zapach, bo to jest zapach takiego... To ogólnie jest zapach jednonutowy, tak jak podają na Fragrantice, natomiast ja nie sądzę. Jest to zapach bowiem labdanum i tak naprawdę to jest jedyny składnik, jeżeli chodzi o to. I jest to zapach też bardzo taki, bardzo taki wytrawny, ale leciuteńko słodkawy. Myślę, że tutaj na pewno jest coś więcej niż labdanum, chyba że perfumiarz, bo już nie pamiętam, kto stoi za tym zapachem, jakiś znany nos perfumowy to na pewno. Myślę, że tutaj po prostu chodziło o taką wariację na temat labdanum, żeby jego te wszystkie aspekty wydobyć. I jest to też zapach taki jak krople na żołądek, taki zielony, uspokajający, bardzo elegancki jak dla mnie, lekko chłodny i więc myślę, że on też idealnie na ciepłe dni by się nadał, ale do takiej aury też kontemplacyjnej, na taką mroczną bardziej pogodę też jak najbardziej. Jest to taka dosyć mocna pozycja, jeżeli chodzi o zapachy. Ja też swego czasu rozważałam pełną flaszkę, no natomiast jakbym tutaj chciała każdą pełną flaszkę mieć w swojej kolekcji, to nie wiem, ile flakonów bym miała. A staram się bardzo mocno zredukować, natomiast ten zapach gdzieś tam z tyłu głowy mam, że jeżeli kiedykolwiek bym miała okazję za, no, dodać go po prostu do swojej kolekcji, to bym chciała to zrobić, bo jest to naprawdę interesujący zapach. Też, no tak jak mówię, taki wytrawny, aromatyczny. Ja bardzo ostatnio takie zapachy lubię i doceniam, a więc bardzo, bardzo mi się to podoba, jeżeli chodzi o koncept. Kolejnym zapachem jest zapach, o którym już tutaj wspominałam w perfumach września, że nosiłam. Jest to Liquides Imaginaires Beauté du Diable i to znaczy Piękno Diabła. Ja tą odleweczkę mam od Oli Niszology. Pozdrawiam, kochana. Bardzo, bardzo interesujący zapach, intrygujący. Piękno Diabła, no nazwa tego zapachu jest bardzo intrygująca. Jest to zapach niezwykle też przyprawowy. Ja tutaj już też Wam nie powiem, jakie przyprawy są, bo no bo po prostu nie pamiętam, sprawdzałam, sprawdzałam, jeżeli chodzi o składniki, ale, ale nie pamiętam. Jest tutaj pieprznie, ja bym powiedziała, że tutaj mamy też gałkę muszkatołową, być może jakiś czarny pieprz.
i jakąś taką piżmową bazę leciuteńko, coś fantastycznego, coś bardzo złożonego, drewno, przyprawy, wygładzone taką słodyczą, takim pędzelkiem słodyczy jakby, no coś takiego naprawdę oryginalnego. Mam też mocne skojarzenie z przyprawą goździki. Także jeżeli lubicie zapach tej przyprawy właśnie do piernika, tej przyprawy goździkowej, no to myślę, że to jest to. Natomiast nie zrozumcie mnie źle, to nie pachnie jak przyprawa do piernika, to pachnie jak właśnie te goździki. No coś bardzo, bardzo takiego interesującego, również bardzo aromatycznego, bardzo trwały zapach, bardzo tak fajnie łaskocze w nos, jest takie wyraziste, ostrawe i myślę, że tutaj też jest to tak trochę tożsame z tym Encre Noire, jeżeli chodzi o klimat. Coś bardzo, nie wiem, czy to chrapie pies, czy ktoś coś przesuwa. Ostatnio bardzo dużo przesuwają tutaj u nas. Zwłaszcza ci sąsiedzi, którzy wiecznie do nas o wszystko mają pretensje, co nad nami mieszkają, taka dygresja, bardzo nieprzyjemni ludzie. Ale jak oni coś robią, o, to już jest wtedy fantastycznie i gdybym była taka czepialska jak oni, to po prostu bym była u nich codziennie, bo albo y, galopują mi nad głową, kiedy pracuję na przykład na home office, albo coś tłuką, albo coś ostatnio przesuwają, no ale oczywiście y, ja nie jestem człowiekiem, który lubi konfrontację, który lubi się czepiać o byle co, bo no mieszkanie w bloku rządzi się swoimi prawami, no natomiast y, gdybym chciała, to bym się mogła przyczepić, o tak powiem, tak jak oni do nas, o takie rzeczy jak na przykład y, zbyt długie parkowanie pod y, budynkiem. Raptem minutę to trwało, ale już przeszkadzało. Dobra, <laughs> nieważne, nieważne, nieważne. Chciałam po prostu taką dygresję zrobić. Ktoś mi tutaj pisał, że lubi moje dygresje, więc coś tam, coś tam wrzuciłam, a niech będzie. Także tutaj ten klimat podobny troszeczkę do tego Encre Noire, taki zadymiony, aromatyczny, przyprawowy, coś bardzo interesującego. Niestety nie jest to tania pozycja zapachowa. Te wszystkie zapachy Liquides Imaginaires, one są utrzymane w takiej mrocznej stylistyce też, także sprawdźcie sobie, jeżeli chcecie. Natomiast ja tutaj mam Beauté du Diable, z chęcią nosiłam. I ostatni zapach, jaki mam i jaki odkryłam przypadkiem w ogóle, widzicie, co to człowiek odkrywa w swoim kuferku z próbkami. No jak ja wiecie, jak wiecie, ja mam mnóstwo próbek, no i czasem po prostu zapominam to, co mam. Wygrzebałam zupełnym przypadkiem, szukając właśnie Attaquer le Soleil i A City on Fire. Okazało się, że mam zapach Orto Parisi kolejny, którego nie, za, nie zawarłam w recenzji zapachów Orto Parisi, no bo po prostu nie wiedziałam, że go mam.
Wiercą, tak. Wiercą, więc jeżeli tutaj jest jakiś efekt dźwiękowy, to po prostu wiercenie. I jest to zapach, wracając do Orto Parisi, Viride. Jest to zapach, tutaj mam dwie próbki w ogóle tego samego zapachu sklejone w jedno, już nie będę tutaj tego odlepiała. Jest to taki zapach, widzicie, zielony, taki jadowity w kolorze absyntu. Jest to coś naprawdę interesującego, bardzo, bardzo też ziołowy, też lekko przyprawowy, aromatyczny i ja bym powiedziała, że tutaj jest mięta w tym zapachu i zapach, jeżeli coś, tak jak mówię, pyrka, to <laughs> znaczy, że, że sąsiedzi wiercą. Jest coś w tym zapachu, taki, taki efekt, jakbyście umyli zęby i poperfumowali się właśnie jakimiś takimi perfumami lekko zielonymi. Coś w tym stylu. Bardzo interesująca pozycja zapachowa, też bardzo fajnie wpisująca się tutaj w ten klimat taki. Nie powiem, że ten zapach jest jakiś szczególnie mroczny, natomiast jest on też taki ziołowy, też gdzieś w klimatach tego Marquisa de Sade. Oczywiście to nie jest ten sam zapach, tak jak mówię, ale gdzieś tam taka, taka ziołowość, ostrość, też tak po nosie lekko, w nosie lekko szczypie, tak jak to Beauté du Diable. Także myślę, że tutaj do tego zestawienia to Viride od, Viride od Orto Parisi jak najbardziej się nada. No tutaj ten zapach myślę, że bardziej mogliby wybrać panowie, bo tak jak mówię, czuję, jakby mój mąż po prostu umył zęby i później popsikał się zapachem jakimś takim ziołowym i to wszystko razem się z tą męską skórą stopiło i ta feeria zapachów, no po prostu ją czujemy. Ale ja jak najbardziej nosiłabym ten zapach, uważam, że jest naprawdę interesujący i będę się musiała mu po prostu mocniej przyjrzeć, no bo tak jak mówię, no niestety nie, nie ogarnęłam, że go mam. Tak jak mówię, nieraz się zdarza, że w tych próbkach zupełnym przypadkiem trafiam na zapach, który chciałam przetestować. A więc tak to jest, takie życie perfumoholika. Dawajcie mi znać, jakie są inne zapachy wasze ym, w klimacie takim cięższym, mrocznym, wytrawnym, coś takiego na święto zmarłych. Jestem ciekawa, jak to u Was wygląda, czy znacie któryś z tych zapachów, czy znacie Viride Orto Parisi, bo no ja mówię, zagapiłam się troszeczkę, także dziękuję Wam dzisiaj serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!